No dobrze, moi drodzy, z racji tego, także trochę tych kwestii bieżących tak się nazbierało, tak to robię filmik bieżący, tak, nowy bieżący odcinek, oczywiście, tak, nowy bieżący, oczywiście, czyli tutaj już nie będę podawał żadnych twórczych spraw, tak, tylko powiem to, co jest bieżące, aktualne i ważne też oczywiście, bo tutaj mam te kartki, oczywiście, tak, te karteczki na temat tych filmików typowych, ale wiecie, że jeszcze jedna kwestia jest do powiedzenia, druga, jeszcze mam trzecią do przekazania, więc to, co powiem tutaj na ten temat, to będą kwestie ogólne, tak, i na ogół, tak, czy już nie o twórczości, tak, nie wersją, tak, nie dobry fakt, nie zimna herbata. Zachęcam do tych hashtag, warianty i osobno, tak, fizycznie one będą wszystkie warianty, więc spokojnie, tak, wydane macie, zachęcam. Mówił o nich i będę, tym razem tylko kwestie bieżące, tak, tutaj nie ma kwestii twórczych, tak, nie ma czyste, nie ma wodne lilie, nie ma wodny brzeg, te ery też są życiowe, tak, zachęcam szczom, tak, na pewno Podległy żołnierz, odcień życia, wolność, co tam jeszcze? No i inne ery też są ważne, ewolucja, etapy, bo do nich też są warianty, tak, zresztą fizycznie warianty jakieś będą fizycznie, wszystkie do kupienia, bo na YouTubie macie filmiki typowe, tak, wydane na dzisiaj, bo one mają parę godzin już, tak, więc zachęcam do zobaczenia, bo filmiki typowe na YouTubie tam są na dzisiaj, tak, na Instagramie dzisiaj wydam dla was ten filmik, no ogólnie tutaj jest temat tego, a tutaj jest temat tych filmów na wczoraj, nie? No, bo to jest jedna rzecz, to jest druga rzecz, tego to dotyczy Instagrama oczywiście. Ten filmik to jest kwestia bieżąca, tak, ten filmik będzie tylko na Instagramie, tak go nie będzie na YouTubie, bo dzisiaj tego nie mogę wydać, bo weryfikacja jest potrzebna, a jutro czy będę mógł wydać, nie wiem, tak może zobaczę, może wydam, może nie. Bo na pewno na Instagramie ten filmik, na pewno na Instagramie ten filmik, ale w sumie z drugiej strony, bo główny temat tego filmu tak dotyczy Instagrama, tak, tej sytuacji z tymi materiałami i tak dalej, ale jeżeli czy wydam ten filmik na YouTubie, może tak, bo tamtych poprzednich nie ma na YouTubie, tak ja wiem, na poprzednich filmów na YouTubie nie ma, na Instagramie są oczywiście, tak, te kwestie bieżące i ogólne i twórcze tam były wczoraj, to były dwa filmy, zachęcam do oglądania na Instagramie tych rolek, tak, zachęcam, te rolki tam były wczoraj do oglądania, na YouTubie ich nie ma, tak, nie będzie, bo ja je usunąłem i tak, więc wydawał ich nie będę. Zresztą wiecie, że nie każdy materiał musi być tak na Instagramie musi być, tylko na YouTubie nie musi być, tak, bo wy macie na YouTubie tak dużo tego, tak, macie wydanie, macie filmiki, macie posty, bo filmików z takich twórczych wideo tak też jest dużo, tak 280, więc to wystarczy na razie, tak. Jak będę chciał, to ten filmik wydam na YouTube, tak, ale dzisiaj niestety nie mogę już, ale jutro może go wydam, bo to będzie krótszy filmik, do 15 minut na pewno się uwiniemy, bo tutaj kwestie bieżące ogólnie, tak, dobrze? No. Czyli twórczych zachęcam do słuchania twórczości, tak, zachęcam do słuchania twórczości, oczywiście. W pisemnej biografii macie to, w linkowej wiecie co macie, tak? W linkowej macie produkty wydaniowe, tak? Zresztą was to kieruję i na YouTube, na stronę, tak? Na stronie macie materiał wydaniowy, tak? Macie post na blogu, tak? Zresztą post na blogu na temat tego, zresztą o tym za chwilę powiem, dobra? Bo ja tutaj nie po kolei, a wiecie, że to też muszę powiedzieć, nie? No właśnie. Bo nie mówię o tym, mówię o tym, a jeszcze muszę powiedzieć to, nie? No właśnie, bo to też do jego bo to jako pierwsze to jest fizycznie, tak, reszta z pamięci, tak będę mówić, a to jest fizycznie podane, tak, bo resztę fizycznie nie mam, tak, bo bez przesady, ale bo tego, bo ja tego mam tak, ja tego mam tego tak za dużo, więc to zmycie. Tutaj to, no, są te wodne ery, tak, to wiecie, tu macie bajzel, oczywiście, nie zwracajcie na to uwagi, tak, bo tu jest ten papier do tej brzoskwini czy mandarynki, nie wiem, co to jest, ale na pewno zjem tak sobie. No dobra, bo tutaj właśnie są, bo tutaj ta kwestia też jest, bo kiedyś o tym mówiłem, więc to też nie zginie, tak, to też wtedy będzie. Zresztą z Lachnika było ostatnio post na ten temat, tak, na stronie, na Instagramie, na YouTubie chyba nie, ale na Instagramie, na stronie to było, zachęcam, bo to też nie zginie, bo o tym mówić nie będę, tak, nie, nie, o tym mówiłem ostatnio, ale zachęcam do oczekiwania, bo ten wariant okładkowy na pewno nie zapowiedziany będzie w ten dzień, tak, filmik, okładki, warianty, znaczy wariant ten, tak, na YouTubie, na Instagramie, na stronie, więc wtedy oczekujcie, bo to też wtedy będzie, tak, dobra, bo resztę to wy znacie, prawda? Wodne ery wiecie, co będzie, tak, z wodnych ery wiecie, Listen właśnie czego jak najbardziej, dobry fakt też jest jakiś, zimna herbata, odcień życia, też ważne ery życiowe, tak, Manifest na pewno, tak, wersją, tak, jak mówię, życiowe warianty, tak, albumy, epki, single, tak, utwory, zachęcam do streamingu, fizycznie wszystko będzie z tych er, tak, z tych er wszystko fizycznie będzie, z lodu też będzie, co będzie, albo wersja streamingowo, ale jeszcze z lodu fizycznie będzie, no dobra. Bo tam resztę macie, tak, bo wiecie, że w pisaniu macie zimna herbata, Creativity i macie Kryształ Życia Available Soon, tak, do końca roku ta płyta zostanie napisana, nagrana, wydana. Więc Kryształ Życia też nie zginie, TR też kiedyś wydana będzie, tak, bo od ogólnych rzeczy jeszcze mogę powiedzieć to, tak, że do końca roku Kryształ Życia, tak, to na pewno, to jest pewne, tak, do końca roku też troszeczkę Creativity i okładki na Duszku 2 i nie na Papucie Uczuć, tylko Listen Here też Papucie Uczuć, ale mi chodzi o Duszkowe Tyła i Prezesa Życia, bo to są ważniejsze płyty niż Papucie Uczuć, bo do Papucie Uczuć coverów nie ma, tak, nie ma coveru studyjnego, ale do Byczy Serca i Duszkowe Tła już cover jest, tak, to jest Magic, a to jest official cover. Fizycznie będzie to i to, więc spokojnie, tak, to będzie. Tutaj zestaw, spokojnie, tak, wtedy to będzie. Tylko Out na YouTube, na stronie, tak. Zresztą sety i linkowe, tak, tam posty były na ten temat, zachęcam do zobaczenia, bo to było kiedyś, jak to było. Magic Cover Out Now, Official Cover Duszkowe Tła Out Now, Listen Here. Jak najbardziej zachęcam też, to też jest ważne, tak. Ewolucja etapy też, From the Vault też, tak, RBT Efekcji, warianty i osobno, tak, fizycznie to będzie, też pudełka i osobno. I to tyle, dobra? No. No, bo pisanu nie podałem, tak, a linkowo wiecie, że macie Loot from the Vault, tak, teledysk do lodów, official video, macie dobrą wersję, tak, macie do zimnej herbaty, Listen Here, tak, też ważna era, zachęcam. Ja o nim mówiłem wczoraj, zachęcam. I tam jeszcze właśnie dobry fakt, tak, na pewno From the Vault, tak, produkt wydaniowy, tak, no i oczywiście wideo mix do streamingu, tak, to jest do streamingu tylko, tak, do wideo mix fizycznie nie ma, ale do streamingu to era jest, tak, więc tutaj macie to, tutaj macie to, na stronie macie tylko merch wydaniowy, tak, na stronie jest tylko twórczość, tak, Wix, zobacz moją stronę, koniecznie, tak, tam macie wszystko, tak, profilowe strony takiej będzie pudełko from the vault, tak, lodu, bo wiecie, że profilowe strony takiej właśnie macie profilowe strony, tak, potem X, zobacz koniecznie, jak jeszcze nie widziałeś, profilowe będzie wiedzieć, że takie jest profilowe, tak będzie pudełko do lodu, tak, dobrze, z przodu, z tyłu, a zawartość wiecie jaka będzie, nie? No i to wszystko, dobra, lecimy z tym. Bo filmik nowy gratis, tak, jest jako rolka, bo to, aha, to jest świeża, bo to jest pierwsza rzecz, bo to było jako pierwsze, a to było jako drugie, nie? Dobra, bo to jest dzisiaj, a to jest wczoraj, nie? Przed spaniem oczywiście. Trzy wydane filmiki, tak jako rolki są już do oglądania na Insta. Czyli ten filmik też będzie jako rolka, tak w to nie wątpię. Na YouTubie też go mogę wydać, tak, ale to jutro dopiero, tak, dzisiaj na Instagramie, jutro na YouTubie, tak, ten filmik bieżący, najnowsze oczywiście bieżące. I to tyle, tak, bo filmiki trzy tak typowe rolki, zachęcam do oglądania, bo na YouTubie macie tego więcej, a na Instagramie też to jest, bo to są wydania, tak, rolki, wydawnictwa, tak, fizycznie ich nie ma, nie ma filmików, ale do oglądania są, tak, do streamingu, do udostępnienia, słuchania, streamowania, do słuchania, nie, do streamowania, tak, zachęcam, bo to tam jest, tak, trzy typowe filmiki, out now, watch stream here, tak, relacje z tymi filmikami były, tak, z tą kartką też była post relacja, tak, filmiki fizycznie są na rolkach, tak, zobaczycie, kto chce zobaczyć, proszę bardzo, tak, to tam jest, więc rolki out now, tak, trzy nowe typowe, więc to jest ta kwestia, tak, natomiast, bo ja tą sobie schowam tutaj do mojej skrytki, tak, tutaj do mojej skrytki, bo tutaj mam wszystkie kartki, te co już podałem kiedyś, prawda, no właśnie, nie będę wam tego pokazywał, ale po prostu wam mówię, nie, no. I druga kwestia taka fizyczna, tak, to jest dzisiaj akurat. Filmik nowy gratis jest jako rolka nowa do już oglądania, czyli z tym iściem, tak, i z tym tam, z tym widokiem, nie, czyli z tym tam, z tym, wiecie, z tym i odblaskiem i cieniem, nie? No właśnie, więc zachęcam do zobaczenia, bo ten filmik też tam jest do oglądania. Na YouTube też on jest, tak, oczywiście dzisiaj go też wydam na YouTube, tak, zachęcam do zobaczenia na YouTube, a na YouTube, tak jak mówię, macie tego więcej. Na Instagramie macie tylko poszczególne filmiki wydane, ale być jest ten filmik tak wydany jako rolka na Instagramie. Zachęcam, bo to jest, tak, fizycznie tego nie ma, ale do oglądania to jest. I to tyle. Z tej kwestii to wszystko, tak, bo to też odłożę tutaj do mojej skrytki, tak, i jeszcze dwie rzeczy muszę powiedzieć, tak, kwestia postów na YouTube i kwestia jeszcze tego powrotu, bo filmik Gwiazdy na niebie to nie jest twórczość, a to jest filmik typowy, a twórczość to jest utwór bezwarunkowo, nie? No właśnie. Ty musisz znowu pajacować, tak? Na piekło robić, tak? Goła dupa do komarków, tak? Się rozbieramy, tak? Na komary. Jo, halo. Hej, oszpecamy. No. Widzimy się na oszpecanie. Na do krów. No. To nie do was, tylko do łóżka, nie? Bo to łóżko znowu musi pajacować. Znowu muszę je poprawiać. Już poprawiłem, no ale wkurzające. To wczoraj też tak było, nie? Nie wiem, nago do tych pająków się nie nauczę, no. Malaria dzisiaj, gołą dupą. No, malaria, malaria. Robimy malarię. Do tego łóżka, nie? Bo one chcemy na malarię, one chcemy na malarię, iść, widać. Na malarię. Dzisiaj nago, tak? Nago. No.
No dobrze, łóżko dzisiaj idzie na malarię, tak, do dżungli nago, do tych pająków egzotycznych, nie wy, tylko łóżko. Natomiast, bo utwór bezwarunkowo tam na stronie to jest, na Instagramie to jest, a na YouTubie będzie dopiero. Ale oczywiście tam post na blogu, tak, i post Instagramie to było tak fizycznie, tak tam przygotowałem, więc to, co ja przygotowałem dla was, tak, to ja to dam jako pierwszy post, tak, studyjny i wtedy wiecie, że jak ja to opublikuję, tak, na YouTubie, wtedy ja to dam i na Instagramie też jako post studyjny, tak, twórczy, i post i relacja, i na stronie też jako post, a na Instagramie wtedy też jako i post i relacja, dobra, okej. Więc wtedy oczekujcie, bo to wtedy będzie, tak, bo post na temat tego powrotu, tak, bezwarunkowo, tego utworu bardzo ważnego na Repryzma, tak, osobno jest też wydany bezwarunkowo, tak, to też jest utwór bezwarunkowo osobno, ale fizycznie on będzie do kupienia tylko na albumie Pryzma, tak, i oficjalnej płycie i w wariantach i pudełku, dobrze, bo okładka wizytówkowa, tak, wizytówka do bezwarunkowo utworu obrazująca ten utwór może być, tak, bo wizytówki do Pryzmatu będą, tak, to wiecie, nie, kiedyś tam będą stworzone i fizycznie wizytówki z Pryzmatu będą, tak, obrazować we wszystkie warianty, tak, Powerful, Departure, Dazzling, czy tam jeszcze Sleeping, nie, nic takiego nie będzie, czego na YouTube, na stronie, tak, fizycznie warianty winylowe, CD, torby, tak, i wizytówki to z Pryzmatu fizycznie będzie, na jakiej formie to wiadomo, nie? 7 edycji, tak, 7 fizycznie i to wszystko, 16 tracków, tak, na oficjalny Pryzmat 23 utwory, tak, pozostałe 16 tracków i to wszystko. No dobra, bo bezwarunkowo tam do zobaczenia macie, tak, na YouTube Music to jest, tak, na stronie to było, na Instagramie to było, na YouTube to jeszcze będzie, tak, to co już musi być z tego jeszcze to będzie, tak, wtedy ja to co ja dam, to wtedy dam resztę z tego i to wszystko, ale pozostałe 5 postów typowych, tak, to co dam, tak, to, bo jako pierwsze dam z tym bezwarunkowo oczywiście, to, bo to jest ważniejsze, to jest twórczość, tak, a pozostałe 5 typowych to co ja dam, to ja dam, tak, bo ja nie zaplanowałem tych postów, bo wiecie, że ja nie planuję. Ja planuję bardzo, bardzo rzadko, tak, ale to co ja dam, to dam, tak, coś na pewno jakieś widokowe, tak, ofertowe, na pewno jakieś tam setowe, na pewno tam coś z codzienności, tak, więc spokojnie to będzie. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się dać 6 postów, tak, mam nadzieję, że mi się uda. Bo ja wiem, że oni pracują, ale ci z YouTube'a, no ale mam nadzieję, że mi pozwolą, bo wczoraj 4 posty macie, a dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się 6 postów dać. Jak nie, no to ich utukę, nie was, tylko ich, nie? No właśnie. Ale to nie chodzi o was oczywiście. No, bo to powiedziałem, o bezwarunkowo powiedziałem, o postach z YouTube'a powiedziałem, o tych kwestiach filmikowych też powiedziałem. Aha, jeszcze jedna rzecz jest taka, bo ja jutro jadę tam nad morze oczywiście, bo właśnie bym zapomniał, bo jeszcze jedna kwestia tak ogólna, tak też bieżąca, tak też dotyczy ważności, bo wiecie, że te sety tak z aplikacji i set tapet się skończyły, tak wczoraj się skończyły, dziś już więcej dawał nie będę, ja dzisiaj nie dałem żadnych setów, bo one się już skończyły, tak, i tapety, i na YouTubie też się skończyły tak tapety, jak filmiki i jako posty, tak, my też dzisiaj robimy na malarię, tak też, goła dupa. Robić? No. Nie da się.
No. Więc spokojnie, tak niestety tam skończone, tak, więc bo do tej pory macie, bo to co ja dałem do tej pory, tak z tych setów, to wszystko dałem, tak, i więcej nie będzie, bo ja wszystko dałem z tego, tak, bo to co ja chciałem z tej ery i z tej ery zrobić, tak wszystko dałem na YouTube, na Instagramie, jako filmiki, jako posty, jako relacje, tak, więc to było, to było, to było, tak, to się skończyło, tak, zresztą z notatnika był post na ten temat wczoraj, tak, albo przedwczoraj, że to się kończy, tak, trzy ostatnie sety otrzymane, stapet, wszystko, tak, z setów aplikacji, wszystko. Co jeszcze zostaje? No, filmiki zostają, tak, wydania zostają, wiadomo, bo jeżeli chodzi o Instagram i YouTube, tak, i filmiki i posty, tapety i sety aplikacji, tak, z tego Google Play się skończyły, tak, tego już nie ma, tak, to się skończyło, to się skończyło, więcej tego nie będzie. I jutro jest dzień bez postów, tak, na Instagramie, bez filmików na YouTube, tak, typowych, tak, że ja planowo dzisiaj żadnych filmików dalej nie będę, tak, i na jutro. Jutro chcę mieć dzień spokoju, więc jutro ani na Instagramie, ani na YouTubie filmików nie ma, tak, filmików nie, postów nie, ale posty na YouTubie jutro tradycyjnie będą, tak, posty na YouTubie będą, tak, to na pewno będzie, a reszta to jutro nie, tak, bo dzisiaj to będzie, tak, dzisiaj to co będzie, to będzie do końca dnia, tak, zanim pójdę spać, ale jutro wiecie, że jest, jutro będzie mniej tych rzeczy, o wiele mniej rzeczy, bo jutro też jadę, tak, też chcę mieć dzień spokoju, tak, też chcę tam wypocząć, bo i będę dawał relacje, tak, w to nie wątpię, ale postów dawał jutro nie będę na Instagramie, tak. I z tych kwestii wszystkich to wszystko. I możemy kończyć, bo to tyle tak z tych rzeczy, bo twórczość tam macie dosłownie, twórczość tam macie, tak, fizycznie wiecie co będzie z tych R. Wolność też, oczywiście też macie dosłownie wolność też jest życie w era, zachęcam też, wolność i hit. Warianty i osobno, fizycznie będzie cała, fizycznie będą wszystkie edycje do kupienia, cała siódemka, spokojnie, bez torba też może być, do okładek albumowych wariantów, i to wszystko, dobra? Dobra.